Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop dla Strzelca na miesiąc marzec. Strzelce zodiakalne, ascendentalne w Słońcu, w Księżycu. Jeśli macie ten znak, to zapraszam. Karty Tarota, główne aspekty i magiczne przesłanie Syreny, Delfiny, Doren, Wirtu. Także zaczynamy od mm, oczywiście decydujących wydarzeń w marcu. Decydujące wydarzenia dla Was. Jest dużo wahania, rozważań, dwoistości, podejmowanie decyzji. Możecie otrzymać jakąś propozycję pracy dodatkowej. Możecie myśleć o rozwiązaniu jakichś problemów z przeszłości. Tutaj problem albo oferta pracy, albo jakieś rozważanie co do przyszłości powróci jakiś taki dylemat może, bo tutaj tak naprawdę przeszłość bardzo dużo znaczy. Możliwe, że się wyjaśni właśnie. Kiedyś daliście może gdzieś ofertę albo też C V swoje i tu przyjdzie jakaś może propozycja w tym miesiącu. Rozwiąże się sprawa. Także wyczekujcie ofert, wiadomości. Jest dużo rozważania, dużo możliwości przed Wami tak naprawdę. Też niektóre osoby będą decydowały, co kupić, co sprzedać i tak naprawdę możecie myśleć od, o wyjazdach. Możecie się zastanawiać no, oczywiście też nad wyjazdami, nad powrotami w miejsca, w które kiedyś byliście. Także tutaj idzie, moi drodzy, dużo możliwości u Strzelca. Co w finansach? Co w finansach? No tutaj walka, rywalizacja, moi drodzy, potyczki, ale tak naprawdę nie macie się zbytnio co martwić, bo tak na sto procent macie tą pracę, jest dużo radości, są finanse z pracy, ustalanie strategii, możliwe, że też niektórzy otrzymają wiadomość o spadku. Tu jest dużo radości w finansach. Tu jest dużo możliwości, ale też i osób zaangażowanych. Może być jakaś rywalizacja, jakiś tutaj, moi drodzy, taki ciąg osób, że tak powiem, wydarzeń, które no ktoś się albo wtrąca, albo tak naprawdę ktoś będzie mieszał w waszych finansach, ale wam nie zaszkodzi, bo wy macie i tak dużo szczęścia finansowego, dużo radości, no i zapewnioną taką stałą pozycję w pracy. A do pracy teraz przejdziemy. Praca dla Strzelca. Dobrze, zobaczmy. Praca u Strzelca w marcu.
Rozwój bardzo dynamiczny, duże możliwości w pracy. Praca z domu albo blisko domu. Praca może być też u kogoś w domu albo u kogoś w ogrodzie. Praca może być tak naprawdę z podwyżką, jaką możliwość podwyżki, możliwość awansu, wyróżnienie. Możliwe też, że będziecie mieć jakąś podróż służbową, delegację, jakieś wielkie możliwości w tej pracy. Troszkę zamieszania, bo to się ruszy tak nagle, tak? Ożywi się praca w marcu. Nie martwcie się. Przyjaciele, znajomi teraz. Co u przyjaciół czy znajomych? Waszymi największymi przyjaciółmi i znajomymi są osoby blisko was, z rodziny, wasze dzieci, wnuki, ale też przyjacielem może być ojciec, dziadek czy ktoś starszy z rodziny. Tak naprawdę tutaj jest pogodzona energia, wyrównana energia. Możecie się z kimś pogodzić, na nowo zaprzyjaźnić. Jest takie, moi drodzy, powolne, ale oczyszczenie w energiach i też, moi drodzy, powrót do takiej równowagi. Oczywiście też wy sami możecie tak naprawdę dojrzalej, mądrzej myśleć na takie tematy. Możecie też tak naprawdę zastąpić tych znajomych waszych czy przyjaciół, czytając jakieś książki, jakieś lektury, biografie. Tutaj tak naprawdę widać, że waszym przyjacielem są młode osoby, osoby starsze albo też, moi drodzy, lektura, jakieś książki. Wy to kochacie, tak? To jest wasza tak naprawdę przyjaźń. No dobrze, co w uczuciach, w emocjach, w uczuciach? Tutaj, moi drodzy, jest takie chwilowe jak gdyby przemyślenie nad uczuciami, zawieszenie, powolne działanie i tak naprawdę oczekiwanie. Ja bym powiedziała, że uczuciowo mniej miłosny miesiąc, a bardziej macie czas na przemyślenia. Możecie mieć jakieś kontakty, pisać z kimś, dzwonić do kogoś, umawiać się, ale to wszystko jest takie powolne, tak? To wszystko jest w tych uczuciach, w emocjach takie zwolnione tempo, tak jak gdyby wam nie zależało tak naprawdę. Nie śpieszy się wam.
I tak naprawdę będą kontakty, będą jakieś relacje, ale powoli wszystko się i z rozwagą, tak jak gdyby kontynuuje. Bo jest kontynuacja w relacjach. Co w rodzinie, w domu? Teraz zobaczmy. Rodzina i dom. W rodzinie, moi drodzy, przede wszystkim jest radość. Radość, spokój. Możecie mieć właśnie takie fajne jakieś wydarzenia, gdzieś wyjechać, może w jakieś ciepłe miejsce, urlop planować z rodziną, spotkania z dziećmi. Dużo radości, dużo spokoju i w rodzinie wiadomości o ciąży mogą przyjść. Także mężczyzna może się pochwalić, że zostanie ojcem albo dziadkiem. O, coś takiego ja tutaj widzę w rodzinie najbliższej. No dobrze, kochani, i wasze zdrowie. Zobaczmy zdrowie, trzy aspekty, główne aspekty. Tutaj, kochani, podwójne narządy się pokazują. Oczy, uszy, e, nawet płuca, nerki, yy, czy też ręce, nogi, ale głowa przede wszystkim. Stany zapalne koło głowy, stany zapalne, stany gorączkowe, podgorączkowe, yy, zapalenie organizmu, yy, jakieś zatrucia pokarmowe, yy, niemożność jedzenia, słaby apetyt, yy, apatia. Także w zdrowiu uważajcie na siebie, bo to może być wszystko związane, być związane z przeziębieniami, z grypą, na przykład ciężką. Uważajcie na siebie. I na co zwracacie uwagę tak na koniec? Na co zwracać uwagę? Na co? Na co zwracać uwagę? Bardziej dbać o swoją drugą połówkę. Tutaj może być tak, że myślicie, macie wspólne finanse i też, moi kochani, miłość ożyje tak jak gdyby na koniec miesiąca. Myślcie więcej o swojej drugiej połówce. Możecie się nawet zakochać, jeśli jesteście singlami. Wiadomość o ciąży może przyjść. Ciąża, która przyjdzie niespodziewanie. To może być u was, u waszych dzieci, u waszych wnuków nawet, w rodzinie, tak? Bo tam wychodziła ciąża. Wiadomość o ciąży. Wspólne podejmowanie decyzji o finansach. Na to zwróćcie uwagę. Na swoją drugą połówkę, to już mówiłam. Patrzcie na miłość, patrzcie sercem. Możliwe, że też zwróćcie uwagę, bo będzie szansa na jakiś rodzinny biznes wspólny, nową pracę.
Ale z rodziną. No dobrze, też bardzo dobry horoskop, tak jak u Skorpiona był. Karty Syreny Delfiny dla Was. Wybacz sobie. Odrzuć stare poczucie winy i pamiętaj, że jesteś idealnym dzieckiem Boga. Czas, aby tak naprawdę odpuścić sobie przeszłość. To, co było, nigdy nie powróci i to jest strata czasu po prostu, abyście siedzieli w tej przeszłości. Wybacz sobie, a wybaczysz sobie, poczujesz szacunek do siebie i miłość, to będziesz mógł to przelać na innych, na swoją najbliższą rodzinę, połówkę swoją i oczywiście żyć w zgodzie i harmonijnie z sobą i innymi. Odpuszczamy i wybaczamy sobie wszystkie stare winy i, e, moi drodzy, niskie energie z przeszłości. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam kochani bardzo gorąco, do usłyszenia.